Witam Was serdecznie. Dzisiaj wykonujemy dwie serie, 6 powtórzeń w każdej serii i około 30 do 60 sekund przerwy między seriami. Ustawiłam timer podobnie na 5 sekund, także będziemy mieć około 2 sekundy, aby zmienić pozycję. Wydaje mi się, że zdało sprawę poprzednim razem. Jeżeli macie jakieś zażalenia, to dajcie mi znać e-mailem albo w komentarzach i popracujemy nad jakąś konkretniejszą albo inną metodą. No to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Zaczynamy płasko, noga do góry, sięgamy, wydech i trzymamy. Raz, dwa, trzy. Zmiana i wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Drugie ćwiczenie, dwie nogi naraz, w tym samym czasie. Do góry i wydech. Raz, dwa, trzy. Na dół i do góry. I wydech. I ściskamy brzuch. Mocno, trzeba poczuć. I jeszcze raz. I ręce za głowę, pamiętamy łokcie szeroko. Jedna noga do góry i trzy. Zmiana i wydech. Sprawdźcie sobie kąty, czy macie 90-90. Spróbujcie trzymać nogę tą dolną oderwaną od podłogi. Jeżeli jest za ciężko, to po prostu ją połóżcie. I jeszcze raz. Zdecydowanie ciężej, prawda? Teraz obie nogi do góry. I trzymamy. I na dół. I spróbujcie nie kłaść na podłogę. Chyba że musicie. Pilnujcie kątów. Czy macie kolana pod właściwym kątem? Czy tutaj jest 90? I wdech, i wydech. I zaciskamy brzuch.
I wyżej tą klatkę. To teraz rowerek. Teraz już obowiązkowo nogę od podłogi. Ale niezły kąt. I zmiana, i trzymamy. I wysoko. I wydech. Raz, dwa i trzy. Wdech i wydech. To ćwiczenie chyba jest najtrudniejsze, aby trzymać kąty właściwie. Także pamiętam, oglądałam się, strasznie pogubiłam <laughs> ostatnim razem. No cóż. Teraz obydwie nóżki do góry i trzymamy pod kątem 45 stopni. I do góry. Górna część tułowia, obrywamy barki na dół i do góry. I trzymamy. Raz, dwa, trzy. Na dół i do góry i wydech. I na dół powoli i do góry. Trzymamy. I do góry. I wdech, i wydech. Dobra. Pierwsza seria, 30 sekund, do jednej minuty przerwy i wracamy. Żeby nie marnować czasu, zaczynamy drugą seryjkę. 3 sekundki, do góry nóżka i raz, dwa, trzy, sięgamy. I druga noga, zmiana. Pilnujcie kątów. I wdech, i wydech. Nie starajcie się nie napinać szyi, luźniutko ją trzymamy. Bardzo dobrze. I jeszcze raz, wydech. I dwie nogi naraz, to samo. Do góry. Wdech i wydech. Zaciskamy brzuszek. I wydech. Sprawdzacie kąty? Macie lusterko? Ja mam, tylko sobie źle ustawiłam, ale sprawdzam z kamerą. Haha, raz, dwa. Ręce za głowę i na zmianę. Raz prawa, raz lewa. Do góry. Raz, dwa, trzy. I na dół i... Gdzie macie nogi? Na dole czy... Znaczy tą dolną nogę? Na podłodze czy nad podłogą?
Muszę przyznać, że ciężko się robi, jak się ma obydwie nogi nad. Znaczy, no, jak się nie kładzie nogi na podłogę, prawda? I obie nogi do góry i raz, dwa, trzy. Wdech i wydech. Trzymamy. I wydech. Teraz robimy rowerek. Także podnosimy klatkę piersiową do góry i zmiana. 3. No w tym ćwiczeniu muszę się zdecydowanie, muszę się pilnować. Także raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Wciskamy brzuch. Teraz unosimy nogi do góry i trzymamy. Raz, dwa i trzy. I na dół i do góry. Raz, dwa i trzy. Sprawdźcie sobie, czy macie kąt 45 stopni albo ciut mniej. I do góry. I jeszcze raz. O, ostatni raz. Źle policzyłam. No. To był dzień drugi. Jeżeli to jest wasz dzień drugi, zakończyliście dzień drugi. Gratulacje. Jutro będzie dzień trzeci. Powtarzacie dokładnie to samo jutro. Jeżeli to jest wasz dzień trzeci, zapraszamy na nową serię, troszeczkę trudniejszą albo może troszeczkę dłuższą w dniu numer 4. Także do usłyszenia. Cześć!